Kanalizacja i budowa oczyszczalni w Ochli oraz nowy wodociąg do Zatonia to najważniejsze zadania, jakie stoją przed zielonogórskimi wodociągami. Spółka regularnie wywiązuje się ze wszystkich deklaracji i zapisów, jakie ze strony miasta znalazły się w kontrakcie zielonogórskim. Te najważniejsze dotyczą właśnie poprawy jakości życia mieszkańców dzielnicy Nowe Miasto. Już wiadomo, że tymi zadaniami zajmie się nowy prezes Zielonogórskich Wodociągów i Kanalizacji. Po wielu latach pracy z funkcją żegna się Beata Jilek. Decyzją prezydenta miasta na stanowisku prezesa wodociągów zastąpi ją Zbigniew Liberek. Jak słyszymy w Urzędzie Miasta, decyzja magistratu nie wynika z jakichkolwiek nieprawidłowości w spółce. Po prostu kadencja poprzedniego zarządu dobiegła końca.
Spółka rozwijała się prawidłowo, zysk, wynik finansowy za rok poprzedni w pełni zadowala miasto. Pozwala on na realizację kolejnych projektów. Spółka jest przygotowana do nowych projektów, rozpoczęła już wdrażanie nowych projektów. W związku z powyższym żadnego zagrożenia dla funkcjonowania spółki nie było, a ta zmiana wynikała po prostu z upływu kadencji dotychczasowego zarządu.
Nowy prezes podkreśla, że w spółce nie będzie wprowadzał rewolucji, będzie to ewolucja. Będzie kontynuował politykę, jaka do tej pory doskonale sprawdzała się w wodociągach. Sama nominacja na stanowisko mocno go zaskoczyła.
No miłe wyróżnienie.
A proszę powiedzieć, czym się pan będzie zajmował i czy to będzie kontynuacja tych działań, które no, zostawiają po sobie poprzednicy?
Żadnych rewolucyjnych zmian nie będzie, będą to zmiany ewentualnie ewolucyjne i myślę, że będziemy kontynuować dobrze rozpoczęte zadania.
A proszę powiedzieć, co to będzie w kolejności, bo ja tu słyszałem, że naj, największe te zadania zbliżają się, jeżeli chodzi o kanalizowanie Ochli, Zatonia, tak?
Tak, najbliższe to będzie Ochla, Zatonie, w Krępie Woda, oczyszczalnia ścieków, fermentacja, no i inne zadania również.
Do tematu wodociągów będziemy wracać w telewizji Zielona Góra.